Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Duke Nukem trzy D. Mamy właśnie złotą kartę. Goń się, fagasie. Mamy właśnie żółtą kartę i zmierzamy do niej. Głupi rekin nie daje się trafić. Oj, stroju do nurkowania nam mało zostało. Trzeba się sprężać. Tylko gdzie to było? Aż, ugryzł mnie. Sekret? Sekret Micha. Coś tam jest. Pewnie będzie później. Sprawdźmy tam, gdzie było, byliśmy ostatnio. Jak się schował? Ale przede mną nie ucieknie. Kurde, gdzie mamy iść? A, już wiem. Nie wiem. Wiem? Nie wiem. Ile ich? W sumie dobrze, że to ich nie zamraża. Bo by wybuchali. A, tu. Trzeba się sprężać, bo zaraz nie będzie stroju do nurkowania. Wtedy sobie nie pooddychamy. Zamrożeni. Szlak. Ja to spieprzam. Kurde. Tak bez stroju do nurkowania będzie kicha. Możemy być tylko chwilę w wodzie, a potem nam będzie życie upływać. Kuziu. Uleczymy się. Apteczka się teraz przyda. Tu, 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 tu. O, już się skończyła woda. A, tutaj były te przydupasy. O właśnie. Spadaj. Dewastator. No nie. Ale się przyda. O, o fuck. Zleciał? Zleciał. Cały dewastator mi... Nie, nie zleciał. Super. Jaja se robicie. A, fajnie. Strzelaj. Kuźwa, kto, kto, gdzie, jak? Oni są wszędzie. <laughs> Ale fajny ten trzeci epizod, przyznam. A, tu jesteś. Wrogowie się pojawiają tak fajnie znienacka. Shrinker. Atomic Heart. Poziom bardzo przyjemny, lubię go. Fajnie, nie tu chciałem. E, dobra, i co teraz? O! Pff! A, bardzo przyjemny <laughs> poziom. O matko. Ale to było dobre. Hmm. Gdzie teraz? Już nie pamiętam. Ja jak co kompletnie całego poziomu nie znam na pamięć. A, pamiętałem. To akurat tak. Karty nie mam. I co zrobić? Cześć. Mm. Na dole chyba było coś do zniszczenia. Dobra, sprawdzimy. Tylko bez stroju do nurkowania. Tak trochę kicha. A, pamiętam już. Powinno się tutaj ta, jakiś taki podest otworzyć, czy co? O właśnie. Dobra, mamy jetpacka. Idziemy na skróty. Kuźwa! Dziękuję bardzo. O, zmniejszył się. Chodź tu. Mendo. Ojeju. <laughs> Ja, ten poziom jest okropny. Dobra.
Więcej amunicji. Nie! Kurde. Trzeba z bazuczką łazić. Gin. Ośmiornic się nie boję. Ale wolno strzelają. Nieważne. Ale zgodzę się z Duke'em. Skąd one? Stamtąd! Ożeż ty mendo. Jak mnie zrobiły w konie. Kurde. Ale teraz już wiem, gdzie jesteście. Już nie zrobicie ze mnie głupka. Kurde. Teraz się tylko nie dać trafić. Dobra. Don't worry. Be happy. Giń. Dziadzie. O, nie trafiłeś. Aha. Co tam jest? Dobra. Tu można zanurkować? Nie można. Ciach. Ciach. No dobra. Tutaj można zanurkować? Nie można. Tutaj można, nie... Oj! O, puf. Kto tutaj strzela? Aha. Ale coś na górze chyba było, to się wrócimy. A jak nie zrobimy quick loading? O właśnie. Czyli nie robimy quick loading. O, psz. Psz. Kolejny poziom. Tu, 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 tu. Tego chyba też kojarzę.
A, ten poziom też jest bardzo przyjemny, lubię go. W niektórych momentach.
Come get some.
Dobra. Co to? Miny. Chyba. Bazuczki już nie będziemy marnować. Jeszcze się przyda. No i to sporo.
Hail to the king, baby.
Kto we mnie na... Oż ty świnio. Wrócimy się po życie. Po życie. Życie. Gdzie jest życie? LOL. Tutaj było wejście. Parowało go? Wcięło go? Bez kitu. Tędy wychodziliśmy, co nie? Gdzie to wcięło? A tutaj jest. O matko. A ze mnie gapa. Ciu, świniaki. Czemu was w poprzednim planszy nie było? Tak was lubię. Dobra, na, na was zmarnuję. Nieważne. No menda jeszcze trafia we mnie. Trochę marnotrawstwo. O, pistolecik się dobrze sprawdza. Dżu, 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 dżu. Ojej, oj, czas się kończy, więc zapraszam do kolej... Uj! Się wystraszyłem. Do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Duke Nukem trzy D.